Krótki live. Dzisiaj będę mówić dosyć głośno, ponieważ jesteśmy właśnie na wsi, spokojnej wsi na Pogórzu Izerskim. Świeci słońce, chmurki takie są, no, zwiastujące być może zmianę pogody za jakiś czas, natomiast powietrze jest jakieś dziwne. Powietrze jest dziwne. Natężenie świergotu ptaków też jest znikome. Wilgi już nie słyszę, nie słyszę już jakichś takich niedobitków, jakichś kawalerów szpaków, bo reszta już się powiązała i siedzą na jajach swoich, nie swoich. Ale słyszycie, to jest właśnie Polska. To jest Polska. Skosić krótko, bardzo krótko, najlepiej kosiarką taką, żeby ją wszyscy słyszeli w całej wsi. Wszyscy. Zenek, Staszek i ten Lony sąsiad taki, żeby wiedział, że mamy dobrą kosiarkę, tak? No więc ja sobie ucięłam troszkę lilaka. Idę robić kaszkę jaglaną w ramach zmiany odżywiania siebie i własnej rodziny. I muszę się niestety zamknąć w domu, bo już nie jestem w stanie tego słuchać. Także mam nadzieję, że u Was lepiej. Nie pozdrawiam tych, którzy koszą na krótko. Na krótko należy kosić sobie jedynie pewne włosy na dole. Pozdrawiam.